Hiszpanii. Jak to brzmi, proszę Państwa, a spójrzmy na lewą stronę. Po lewej stronie widać tak przejeżdżającą policję, która cały czas czuwa nad tym, żeby turyści byli bezpieczni właśnie oto w tym miejscu.
Dzień dobry kochani, witamy Was w kolejnym odcinku vloga Pozytywna Rodzinka. Jesteśmy cały czas na naszym Eurotripie. Dzisiaj przed nami podróż. Będziemy jechać do Malagi, a w Maladze czeka na nas mnóstwo atrakcji dla dzieci. Bukujemy sobie tam hotel na dwie doby i jedziemy między innymi do delfinarium, więc połączymy się z Wami już prawdopodobnie z Malagi. A tymczasem życzymy Wam miłego oglądania, zostańcie z nami do końca. Jesteśmy w takim miasteczku, jak ono się nazywa? San Pedro del Pinar, czy coś w tym stylu.
Del Pinanda. Pinar, tak, Pinanda.
I ym, mieliśmy się tutaj spotkać ze znajomymi z Polski, ale oni są na jakimś tam festiwalu y, w Barcelonie i niestety nie mamy noclegu, żeby zostać o jeden dzień dłużej tutaj. Więc niestety, ale dzisiaj będziemy ruszać już i ruszamy do Malagi, a tam będą, będzie bardzo dużo atrakcji dla dzieci, prawda?
Bardzo dużo.
Ale najpierw idziemy na śniadanie. Z takich totalnie przyziemnych spraw, słuchajcie, to tak. Wyskoczyły mi jakieś wypryski, bo to ten czas w miesiącu, ale oprócz tego, no to chcę Wam powiedzieć, że musimy koniecznie znaleźć pralnię albo skorzystać z hotelowej pralni, bo mamy już po prostu ostatnią bieliznę dzisiaj. A praliśmy ostatni raz na Lazurowym Wybrzeżu, jak mieliśmy ten domek. No więc dzisiaj jest taki must have, żeby właśnie znaleźć miejsce, gdzie będziemy mogli wyprać ciuchy. No, nie trafiła nam się dzisiaj dobra <laughs> walizka z ciuchami, bo nam się powtórzyły to, co mieliśmy ostatnio, więc też średnio. Ale cieszę się, że będziemy w następnym hotelu dwie noce i wydaje mi się, że już chyba go zarezerwuję przez Booking, żeby nie było żadnych tam em, niespodzianek, jak dojedziemy na miejsce, bo mamy aż pięć godzin drogi, także no trochę lipa. Jak prawdziwi turyści potrzebujemy czasu na to, żeby się przepakować porządnie, a my mamy taki system, że mamy małe walizki, w te małe walizki włożyliśmy sobie ciuchy, tak mniej więcej na dwa trzy dni dla każdego. I mamy jedną taką walizkę z kosmetykami, z piżamami, bielizną i tak dalej, którą zawsze ze sobą wynosimy z samochodu do hotelu. Więc bierzemy małą walizkę i walizkę z e, kosmetykami, oprócz tego jeszcze tysiąc pięćset toreb, wiadomo, ale zaczyna się robić e, dziwnie, bo e, te walizki z ciuchami bierzemy losowo i czasami zdarza się tak, że na przykład dwa razy pod rząd weźmiemy tą samą. No i jest wtedy lipa. I dzisiaj przyszedł czas na to, żeby po prostu przepakować się ze wszystkim i sprawdzić, w której walizce mamy co i ogarnąć to. A że nie bierzemy ich do hotelu, no to musimy to zrobić na parkingu. Tu mamy Część naszych walizek. Jest też taka ogromna z różnymi dodatkowymi rzeczami, ale tą, tą ogromną też będziesz wyjmował?
No tak, bo z niej chyba trzeba będzie dopakować tych małych, nie?
Tak? Dobra, więc tak, z tej ogromnej musimy przepakować się do małych. Tu mamy nasze rzeczy. Część rzeczy pobraliśmy, muszę przyznać, bez sensu, ale na przykład mamy taką fajną torbę z rzeczami, wszystkie rzeczy na plażę i na basen. To jest jedna torba, którą zawsze bierzemy i to jest wiadomo, co tam jest.
Do prania.
E, dzieciaki, ple... myślę, że te zbędne rzeczy to są dzieciaki, dzieci plecaki, co?
Najbardziej.
Tak, bo one są po prostu zawsze brane, a tam nic nie ma.
<laughs> One i, i, i podwyższają koszt wyjazdu. Bardzo mocno.
No dobra, biorę się za pracę. Jesteśmy w Maladze, jesteśmy w typowym turystycznym resorcie, więc zostańcie z nami, żeby zobaczyć wszystko, czego możecie się tu spodziewać. Jareczku, czy masz jakiś problem, challenge, cokolwiek?
Moim, moim największym dzisiaj challenge'em jest outfit. Oto. Koszula po praniu, bez żelazka, wygląda w ten sposób. Ale to jeszcze nie wszystko. Zobaczcie, co dalej. Do, do wyboru mam drugą koszulę, którą mi żona wyprała we Francji. Przypominam, we Francji założona była pierwszy raz po pierwszym praniu. Wygląda tak.
A ty jesteś zadowolona ze swojego stroju?
Nawet tak, ale z włosów niezbyt.
Z włosów jesteś niezbyt?
No nie, trzeba mi wyczesać jeszcze.
No to wyczeszemy. Ja natomiast jestem bardzo zadowolona ze swojego outfitu. Jest to koszulka, którą kupiłam Jarkowi. Stwierdziłam, że będzie z niej bardzo zadowolony i jest w bardzo ładnych kolorach i on jej nie chce założyć, więc po prostu sobie ją przywłaszczyłam i mam taką oto koszuleczkę, proszę bardzo, wyciętą. No jest po prostu rewelacja. Uciekamy stąd i jedziemy do miasta i jedziemy też zobaczyć delfinarium, więc koniecznie zostańcie z nami dłużej i oglądajcie odcinek do końca. Jest poranek i idziemy sobie na śniadanie. Śpimy sobie w takim kompleksie. Jest to, słuchajcie, ogrom budynków, bo to jest chyba z pięćset pokojów. E, widzieliśmy mnóstwo Polaków wczoraj na kolacji, więc e, sprawdziliśmy i już wiemy, że tutaj na przykład z takich bardzo dużych mm, biur podróży przyjeżdżają z Polski. My trafiliśmy trochę przypadkowo na to miejsce, dlatego że znaleźliśmy je na Bookingu, bo chcieliśmy koniecznie spać w Maladze, żeby sobie ogarnąć tutaj to delfinarium, a potem jechać sobie dalej w kierunku em, Cieśniny Gibraltarskiej. E, Więc znaleźliśmy to miejsce i jesteśmy tutaj od wczoraj. Byliśmy już na jednej kolacji. Całkiem fajna kolacja, bardzo duży wybór. Dzieciaki zadowolone?
Tak. Tak. Bardzo.
No, także to jest najważniejsze, że dzieci się najadły. Byliśmy na plaży. W Maladze jest lotnisko, więc jeżeli się wybierzecie tutaj, no to macie bez problemu dojazd z lotniska właśnie do kompleksów hotelowych. Jest ich tutaj ogromnie dużo. Ja jeszcze nie mam śniadania, bo na... musiałam obrobić wszystkich. Co my tutaj mamy? Jakaś dobra tortilla, to nawet nieźle wygląda. Są jajka sadzone, jest jajecznica, są kiełbaski, jest boczek, są ziemniaki. Co oni mają z tymi ziemniakami? Oni do wszystkiego dają ziemniaki. Dobra, wracam się jednak do takiej tortilli. Bardziej bym powiedziała, że to jest taki omlet, więc ja sobie go nałożę, bo on wygląda apetycznie.
Śniadanko, słuchajcie, zaliczone. Jajecznica na boczku zawsze dla mnie jest najlepsza. Nieważne, co będzie dookoła. Pierwsza jajecznica na boczku to musi być. I do tego pieczywo. I później mam energię na minimum pół dnia, a nie raz, jak z wcześniejszych vlogów sami wiecie, potrafiłem nie jeść do końca dnia, więc dobrze trzyma.
Bukując sobie miejsce w takim resorcie, musicie się liczyć z wieloma em, sytuacjami, które są nieprzewidziane. Między innymi e, takimi, że macie zajęte od rana leżaki przy basenie, albo takimi jak w tym resorcie, że basen jest po prostu zamykany ogrodzeniem szklanym na noc i nikt nie może em, <laughs> te, tego leżaka zająć, całe szczęście. Natomiast nie generuje to rozwiązania problemu, bo rozwiązanie problemu jest takie, że jest przeogromna kolejka. My jedziemy sobie teraz do Malagi, jedziemy do delfinarium, więc tutaj nie zostajemy na basenie. Być może skorzystamy sobie z niego wieczorem, tak żeby dzieciaki mogły sobie pozjeżdżać ze zjeżdżalni, bo są świetne, e, czy popluskać się po prostu w tych takich mniejszych basenach. Natomiast teraz jedziemy do centrum Malagi. Dzisiaj mamy kilka takich super specjalnych misji. Oprócz tego, że chcemy jechać do Malagi, do centrum i e, obejrzeć tam delfinarium, które znaleźliśmy w necie, to jeszcze mamy takie bardzo organizacyjne i typowo <laughs> rodzinne misje. Mianowicie misja numer jeden, pralnia. Mamy, słuchajcie, po dwóch tygodniach już bardzo dużo ciuchów do wyprania.
I dzisiaj musimy zaliczyć tę pralnię. Mieliśmy to zrobić w miejscowości, gdzie Jarek się miał spotkać z kolegą, ale nam to nie wyszło, więc musimy to zrobić tutaj w Maladze. Znalazłam już jedną pralnię i będziemy do niej dzisiaj uderzać. Druga rzecz organizacyjna to są po prostu, słuchajcie, pazury, bo mam już po wszystkich basenach i plażach ostry odrost i też jakieś tam odklejki, więc muszę znaleźć albo miejsce, gdzie zrobię sobie te paznokcie, albo drogerię, żebym mogła sobie zakupić coś tam do pomalowania tych paznokci, do zdjęcia tych i do pomalowania ich jeszcze raz. Nie wiem, jak to będzie, zobaczymy, więc to są dwie takie organizacyjne misje, które, które musimy ogarnąć, oprócz no tej największej atrakcji dla naszych dzieci dzisiejszego dnia. Malaga nas przywitała fajną pogodą, bo jest godzina już prawie jedenasta i jest, tak bym powiedziała, z dwadzieścia siedem. Jarku, sprawdź na zegarku.
Sprawdzam. Pogodynka, Dorota Gardias.
Proszę, Jarosławo.
No, dwadzieścia siedem.
Proszę bardzo, idealnie. dwadzieścia siedem stopni, lekki wiaterek, jest bardzo, naprawdę bardzo przyjemnie i z tego, co dotychczas zobaczyliśmy, okazało się, że w ogóle nie śpimy w Maladze, tylko w jakiejś tam e, miejscowości pod tą Malagą. No ale wjechaliśmy sobie do tego parku dinozaurów do właśnie już tutaj w Maladze.
Nie dinozaurów. Do parku dinozaurów powiedziałeś.
Powiedziałam dinozaurów?
Ty jesteś dinozaur.
Dinozaur jesteś.
To dlatego, że liczyłam przed chwilą, ile wydaliśmy na wycieczce, znaczy na wyjeździe i po prostu mi się, z lekka mi się zmiksowało. Tak czy siak, jesteśmy w delfinarium i z tego, co na razie widzimy po tej Maladze, jest naprawdę całkiem czysto i całkiem przyjemnie. Fajne miejsce, nie?
Mhm.
Fajne miejsce. Idziemy zobaczyć delfiny.
Słuchajcie, wiecie jaki, wiecie jaki Tymek zobaczył znak, wjeżdżając tutaj do delfinarium? Uwaga na jeże. Które was najbardziej interesują?
Najbardziej delfiny mnie wszystkie interesują, bo uwielbiam zwierzęta.
Czyli co byście chcieli zobaczyć na początek?
Na początek chyba pingwiny, potem papugi, lwy morskie i delfiny. Bo delfiny najlepsze.
Ale wiesz co, musimy się trzymać rozpiski, ponieważ dostaliśmy taką rozpiskę, o której będzie pokaz delfinów i to byłoby chyba super, co?
A, no.
Więc pójdziemy tam dokładnie o tych godzinach, w których będzie ten pokaz.
Dokładnie. Dobra.
Się boisz delfinów?
Nie.
Nie, delfiny są fajne?
To się boi delfiny. Delfiny są fajne. Fajne są, śmieszne.
A jakie najbardziej jest twoje ulubione zwierzę?
Ulubione. Nie ma chyba ulubionych, chyba wszystkie są moje ulubione. No słuchaj, no lubię wszystkie, no.
Okej.
Papugary lubię, delfiny lubię, pingwiny lubię, lwy morskie lubię, no wszystko.
No to super. Jaki jest program atrakcji w dniu dzisiejszym?
Więc tak, o dwunastej mamy y, pokaz delfinów.
Ale mamy jedenastą za pięć.
No to spoko, bo teraz idziemy zobaczyć pingwiny, potem mamy de- pingwiny w takim środowisku dziwne.
No pewnie.
Potem mamy delfiny, potem mamy zdjęcie z lwami morskimi, potem możemy odwiedzić Amazonię. Boże, czuję się jak w tej książce, co Tymek nam czyta po drodze.
Dalej mamy, możemy spotkać pingwiny, potem możemy zobaczyć Educational Exotic Bird Stock, czyli taka, takie show ptaków egzotycznych, mowy ptaków egzotycznych, więc tam też na pewno pójdziemy, chodźcie!
Ej, słuchajcie, dobrze, że mam okulary, bo zaczyna mnie to troszkę przerażać, bo Marta po-, napis-, opowiedziała o tym programie, jakbyśmy tutaj mieli być do jakiejś dwudziestej. Przywitał nas ostry zapach rybą, ale to taki, że uwierzcie mi, że nos wykręca, nie?
Rybą. No mi aż tak nie.
Mam nadzieję, że będzie lepiej.
Ja lubię zapach rybki. Dobry klimat mają tutaj zwierzęta, naprawdę bardzo dobry. Cudownie się zapowiada, oj bardzo, chodźcie. Tutaj są tukany, więc wchodzimy i no i zobaczymy. Tukany. Taki wielki.
Kochani, chciałbym wam teraz pokazać okaz, którego nie zobaczycie nigdzie indziej na świecie. Wersja, która żyje tutaj na wolności. Bardzo proszę. Tucanus Goembius Sharacus. Robi wrażenie, prawda?
To się nazywa wytrwałość w zwiedzaniu. Ja nie wiedziałam, że nasze dzieci aż tak pięknie potrafią być wytrwali w zwiedzaniu.
Jesteśmy w, na przedstawieniu y, ptaków, no i zobaczymy, jak to będzie.
Wracamy. Byliśmy na pokazie delfinów i na pokazie papug. Dzieci zadowolone, my również. Papugi dały show, delfiny również. Oczywiście sklep z zabawkami zaliczony, pamiątki są.
Znaleźliśmy pralnię bezobsługową, znaczy samoobsługową i właśnie do niej zmierzamy, ale już mamy małą awanti o miejsce parkingowe, jak zawsze zresztą tutaj, bo przecież ja tutaj mieszkałam dwa lata i powinnam znać wszystkie zakamarki, gdzie możemy zaparkować i panu tutaj wszystko opowiedzieć, oznajmić, pokierować. Niestety tak nie jest, więc po prostu na kimś trzeba się wyżyć.
A więc Marta nie wie oczywiście o żadnych miejscach parkingowych, dlatego postanowiła zaparkować właśnie tak.
Doszliśmy i teraz mam takie przeczucie, że być może nie będziemy mogli płacić kartą i w sumie gotówka to jest rzecz, której nam brakuje, dlatego że płacimy kartą wszędzie, a zawsze jest problem, że jedno, dwa, pięć euro jest potrzebne i po prostu nie mamy, więc chyba w końcu musimy ogarnąć jakiś bankomat. Dobra, jesteśmy na miejscu, no i dobra, świetnie, jedno euro, osiem minut.
Ale tu karta i ci wywala.
No nie, to jest rozmieniarka. No aha. Mhm.
Czyli nie mamy. Szukasz bankomatu.
Eee... Szukamy bankomatu.
Słuchajcie, z Zuzią byliśmy na mieście w poszukiwaniu bankomatu. No i pytam przechodniów po angielsku, gdzie jest bankomat. No ni w ząb. Ni w ząb. No to co, Jarek? Translator na hiszpański. No i wyszło. Cajero Automatico.
I co?
A i jak usłyszeli Cajero Automatico, to jest do you file.
Jej!
I już jestem w Cajero Automatico. Ciachu pachu i mamy czterdzieści euraczy. Także dwadzieścia do was na pranie, a dwadzieścia za to, że zdobyłem. Z Zuzią idę na zabawki. Może się pomyli na plus. Teraz to będzie pranie jak malowanie. Mama, proszę, rządzisz tutaj, a ja zabieram dzieci i spadam.
Chodźmy chociaż na lody.
No, coś kupimy.
Ja jakąś kanapkę.
Najpierw lecę z gaciami, bo to jest po prostu potrzeba.
Folii?
Spokojnie.
A, folii.
To jest potrzeba po prostu pierwszego sortu.
Ma... To ja jeszcze nigdy nie, nie widziałem czegoś takiego. A tutaj proszę, gdzie się wsypuje?
Ale zaraz. Aha, pięć euro, dobra. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Por favor. Pięć. I teraz momencik. Uno momento. Uno momento. Yy, trzydzieści sześć, nie, nie, nie. Delicato. czterdzieści zrobimy.
Nie, trzydzieści.
To są gadki. Dobra, co teraz? Yy, co tu, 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 tu więcej tu. Lavado liquido, liquido. Yy, nie wiem. Nie rozumiem.
Nie wiem, jabon, to tylko mi się z jabolem kojarzy. Teraz idzie grubszy temat, czternastokilowy, proszę bardzo. Ja po prostu...
Przecież tu jest osiem, nawet nie.
Ale tutaj muszę jeszcze włożyć...
Nie, szan- nie szanujesz euro w ogóle.
Jezu, tu muszę ciemne włożyć. Dobra, i teraz tak, zamykam. Tamta mnie zestresowała czasem.
Pranie włożone. Widzę, że Marta zajęła trzy pralki. Słuchajcie, zgadnijcie, jakie ciuchy się nie załapały do prania. Nie uwierzycie. Wyprało się wszystko, oprócz oczywiście moich spodenek. Ponieważ co? Za mało jest rzeczy białych, żeby włożyć do pralki, rozumiecie? Bo ja nie. Moje spodenki miały być czyste. A jakie są?
O, przepraszam bardzo, przepraszam.
Brudne.
To nie jest niczyja wina, że po prostu tylko on musi mieć biel Hollywoodu, po prostu... E, do... Chciałabym mieć w domu taką pralkę, żeby w pół godziny ogarnąć to naprawdę. Suszonko, ciach. Ho, ho, dzieci, wchodzicie do środka?
Mm. Ja wchodzę. Znaczy, bym wszedł.
No.
Ja wchodzę. Ja się zmieszczę.
Ale ty zamierzasz moją, moje polówki wysuszyć w tym czymś? Nie ma szans.
A to jak zamierzasz to wysuszyć?
Ale nie ma szans, no co ty mówisz? Przecież to jest moja... Wiesz co? Weź. Przecież jak ja bym w domu wysuszył polówkę, to bym miał przecież ją tutaj.
Dobrze.
Koń to by się kończyło, nie ma takiej opcji. Ja się nie zorientowałem po prostu i... Nie wiem, co teraz zrobię, ale na pewno nie wysuszysz.
To co będziesz trzymał tak za, za oknem samochodu.
Wiesz co? Trzeba było pomyśleć przed tym, jak tam wsadziłaś do tego kotła. A teraz tu...
Ale, no ale to...
Nie, ja się nie zgadzam, Marta, przestań. Przecież ja będę miał ją przed brzuch.
Dobrze, to sobie będziesz miał mokrą.
Przegrałeś, teraz ja gonię. Ja gonię.
Znalazłem sposób na szybkie wysuszenie koszulki. Uruchomię nasze dzieci do gonitwy, a to będzie rzecz, którą trzeba zdobyć. Więc jedno z nią biega i suszy, a drugie za nim biega.
Ale musisz kliknąć przycisk, bo to nie zadziała inaczej.
Klikam przycisk.
Pip! Dobra. Gonię cię!
Zostało nam wysuszenie ciuszków, no niestety Jarek będzie miał do suszenia swoją polówkę osobno, ale ja tak sobie pomyślałam, że jakby wystawił sobie rękę za, za szybę, to będzie dobrze.
Dzieci zrobią za mnie robotę. Dobra. Kolejnym etapem naszej wizyty w Maladze są pazury Marty. Czyli musimy jechać do galerii i szukać albo wyspy, gdzie jakaś piękna pani zrobi jej piękne paznokcie, albo sklepu, który zrobi odnowę biologiczną tegoż przyrodzenia na palcu. Więc ten etap uważam, że nie będzie dla mnie zbyt ciekawy.
Ale później Stare Miasto i tam obiad, coś zobaczymy fajnego, bo na chwilę obecną to tylko blokowiska i pralnia. Czy jest pani zadowolona?
Uhu! Tak, mam w końcu czystą bluzkę do mojej spódnicy, którą mam tylko do jednej bluzki.
Wszystko się doprało, wszystko wysuszyło?
Słuchajcie, zrobiliśmy trzy prania i trzy suszenia. Łącznie wyniosło nas to godzinę. Yy, ile kosztowało, nie wiem, ale to Wam zaraz Jarek obliczy, bo wiecie, że ja nie jestem dobra w obliczeniach.
Pieniądze to nie wszystko, nic nie będziemy liczyć.
Jestem, jestem zadowolona, serio. Uważam, że w hotelu, oczywiście w tym hotelu, w którym jesteśmy, to, by, to w ogóle nie ma pralni, ale w tym hotelu, w, znaczy w innym hotelu byśmy zapłacili, myślę, z cztery euro za t-shirt, a trochę tego tutaj mamy, więc
Moje pytanie brzmi, czy t-shirty zmieniły rozmiar?
no, sam oceń, to jest twój do spania.
Hmm.
Wydaje mi się, że nie, ale wszystko to się okaże, bo ty masz zawsze pecha. Szybki check-out, czy nic nie zostawiliśmy. I słuchajcie, idziemy dalej, bo teraz już jedziemy do galerii, tak jak Jarek mówił, bo muszę sobie coś tam kupić do paznokci, a to proszę bardzo, wyprane ciuszki. Ta przyjemność nas kosztowała dwadzieścia cztery euro, ale ja myślę, że w hotelu kosztowałoby minu-, minimum cztery euro za wypranie t-shirta. Więc i tak jesteśmy do przodu, a mamy wszystko poprane i spokojnie do naszej podróży nam to wystarczy, więc dobra robota.
W międzyczasie, na czerwonym świetle.
Udało mi się, słuchajcie, zostawiłam ich na jedzeniu, a ja śmigam przejść się po galerii, bo potrzebuję coś do paznokci. Już wiem, że tych paznokci nigdzie tutaj nie zrobię, bo nie ma takiego miejsca, ale potrzebuję coś do paznokci i potrzebuję jeszcze wejść do jakiegoś może sklepu, jakąś bluzkę albo coś. Jakąś tam koszulę sobie kupiłam. Wszystko mam, wszystko. Dopadli mnie w połowie drogi. Mam lakier, mam bazę, yy, nieżelowe. Chodź, Zuzanek. Nieżelowe, więc będzie mi to łatwo zrobić. A, no cóż, mam nadzieję, że sobie jakoś poradzę. Jeszcze wam tylko powiem, że mogła mi ta pani zrobić na tym stoisku, na takiej wyspie te paznokcie, ale jak tak popatrzyłam na nią, na jej ogromne trzynaście do jednego rzęsy i na te kolory, które tam są, to stwierdziłam, że chyba nie, chyba, chyba jednak nie.
Jesteśmy na Starówce w Maladze i słuchajcie, Malaga to jest jedno z najstarszych miast w Europie, bo już w siedemset siedemdziesiątym roku przed naszą erą, e, były tutaj pierwsze osady. I wcześniej to miasto nazywało się Malaka, e, no a teraz nazywa się Malaga.
Skąd u niej taka wiedza?
Wiedza u mnie jest stąd, że ja się przygotowuję do tych vlogów i po prostu sobie sprawdzam w Google'ach, żeby wam coś mądrego powiedzieć. E, I jeszcze z takich mądrych rzeczy to chcę wam powiedzieć, ale to, to jest w ogóle mega ciekawostka, że słuchajcie, tutaj, y, śnieg padał ostatni raz w ciągu stu ostatnich lat, w ciągu stu. Ostatni raz w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku.
Który?
Dacie wiarę? Tak, raz w ciągu stu lat. Wspaniałe miejsce do życia. Może żeby mieli więcej parkingów, to byłoby jeszcze lepiej. Malaga też jest już bardzo, bardzo blisko Afryki. I dam wam taką zagadkę, napiszcie w komentarzu, ile kilometrów od Malagi jest Afryka, a ja wam podpowiem, że jest to odległość między sto a sto pięćdziesiąt. Strzelajcie w komentarzach, zobaczymy, kto trafi, a być może dla tej osoby, która trafi dokładną wartość, będziemy mieli coś z Malagi. Dzieciaki wybiorą coś z Malagi dla osoby, które w komentarzu napisze dokładnie, ile kilometrów jest z Malagi do Afryki. Jeden śnieg na sto lat, pięćdziesiąt dni deszczowych w roku. To jest miasto, w którym naprawdę można poczuć się letnio. Ale powiem wam taką, e, takie moje spostrzeżenie, bo w galerii, kiedy byłam i oglądałam e, w sklepach ciuchy, no bo tam trochę oglądałam, no to słuchajcie, u nich są po prostu bluzy, kurtki, jakieś jesienne. Nie rozumiem, o co chodzi, jest dopiero sierpień, a tutaj w ogóle takie akcje. Nie mam pojęcia.
Jako vlogowa wasza pogodynka chciałem wam powiedzieć, że w Maladze o godzinie siedemnastej trzydzieści jest trzydzieści jeden w cieniu.
Słuchajcie, Malaga to jest szóste miasto e, wielkością w Hiszpanii, więc to wcale nie jest takie małe miasteczko, ale jest takie bardzo turystyczne, spokojne i jest tuż przy samym morzu, więc widok jest przedni. Nawet tutaj w gaciach można zobaczyć kąpielowych ludzi chodzących z plaży, więc naprawdę spoko. A jeszcze jedna ciekawostka o Maladze, ale muszę sobie przypomnieć z Google. Mm, wiem, Pablo Picasso tu się urodził i Antonio Banderas.
Już chodząc po tych uliczkach dochodzimy do pewnej znowu budowli, jaką jest kościół. Już nie mogę się doczekać, co nam Marta opowie na temat tego kościoła, bo ona już naprawdę wiedzą to aż tryska. Trochę ją przedrzeźniając, powiem to tak.
Udając Makłowicza. E, drodzy Państwo, stoimy, za nami stoi piękny, renesansowy kościół w Maladze, w południowej Maladze. Jak to brzmi, proszę Państwa, e, został on wybudowany w latach tysiąc pięćset dwadzieścia osiem, a skończony dopiero w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa. Proszę wyobrazić sobie, jak duży czas musiał minąć, żeby ta piękna budowla właśnie powstała tu i podziwiać ją mogą teraz wszyscy turyści przywa-, przybywający do Malagi. Z prawej strony tej Malagi oczywiście mamy również budynek. Budynek ten niegdyś był jako tak zwana e, śmietanka kulturowa tego oto e, świata dawnego e, południowej e, Hiszpanii. Jak to brzmi, proszę Państwa, a spójrzmy na lewą stronę. Po lewej stronie widać tak przejeżdżającą policję, która cały czas czuwa nad tym, żeby turyści byli bezpieczni właśnie oto w tym miejscu. Drodzy Państwo, także e, zapraszam Was serdecznie e, do gotowania razem ze mną. Będzie na pewno cudnie i przepysznie. E, Kalmary i inne rzeczy sportu, tudzież tutaj tego właśnie przybytku w Maladze. Także drodzy Państwo, serdecznie zapraszam. Godzina dziewiętnasta trzydzieści w hotelu All Inclusive, kolacja pistachio. A oczywiście kolacja ta może się odbyć tylko po tym, jak zasubskrybujecie, e, zasubskrybuje, jak co? A oczywiście ta kolacja odbędzie się już po tym, jak kanał zostanie zasubskrybowany przez Was. Także gorąco zachęcam i do zobaczenia. Dlaczego jak widzisz kom- kamerę, to nagle przestajesz jeść?
Skończyłam.
Pokaż jak jesz, pokaż, pokaż.
Skończyłam.
Co skończyłaś?
Czy wiecie, że w Maladze fiesta jest najbardziej hucznie obchodzona w całej Hiszpanii?
Naprawdę?
Tak, naprawdę.
Czy fiesta pasuje do ciebie?
Ford Fiesta.
Kupiliśmy dwa magnesy. Jeden jest dla nas, a drugi jest dla widza. Pani Marto, czemu my musimy na panią tak długo czekać?
Na dzisiaj to wszystko. Kończymy ten odcinek. Subskrybujcie nasz kanał, zostawiajcie łapki w górę, koniecznie piszcie komentarze i czekajcie na kolejny odcinek, bo już jutro wybieramy się gdzie?
Marbella i Gibraltar.
Cześć!